Powoli kończymy dzisiejszą lustrację w terenie FarmaX. Było kameralnie, ale bardzo fajne efekty, jeżeli chodzi o ziemniaka. Tutaj pierwsze zastosowanie już bardzo pozytywnie widać pod kątem bulw. No i oczywiście mieliśmy osoby, które też u siebie produkt X-Max stosowały i szczerze mówiąc, no też są pod wrażeniem i coś tam w polu zaczyna się dziać. Oczywiście zaraz ostateczne weryfikacje, ale wizualnie już wygląda to bardzo dobrze. Fajny też pokaz badania wody, bo się okazało, że ta ze studni jest, no jednym słowem, bardzo twarda, z wysokim pH. Także pod kątem skuteczności wody dobraliśmy też dawkę akły tutaj u nas. Więc podsumowując, no faktycznie ta niska cena nie zachęca i tutaj można narzekać. Tu już nawet nie trzeba mieć za małych butów w dzieciństwie, po prostu no jest taki sezon, jaki jest. Natomiast mam nadzieję, że tutaj też ilością plonu, wielkością, no sprawimy, że ta proporcja do narzekania będzie dużo mniejsza niż normalnie.